piętnastego czerwca ruszyła wielka ogólnopolska akcja społeczna Pomoc mierzona kilometrami. Wszyscy mogą do niej dołączyć i razem z T-Mobile zebrać największą liczbę kilometrów w historii akcji społecznych. Przebyte kilometry T-Mobile zamieni nawet na milion złotych i przekaże na pomoc dzieciom niepełnosprawnym ruchowo podopiecznym Fundacji T V N Nie Jesteś Sam. Jaki w tym roku będzie konkurs główny?
Zaskoczą te tytuły widzów, bo no, to najważniejsza część naszego festiwalu. A dlaczego mówię, że zaskoczy? No dlatego, że no, staramy się tam wybierać tytuły, które są rzeczywiście niekonwencjonalne, które przekraczają granice konwencjonalnego kina, są robione przez ludzi, którzy mają taki własny charakter pisma, którzy opowiadają o ważnych sprawach właśnie no, językiem kina. To nie są filmy proste, filmy, które często są z pogranicza kina autorskiego, kina eksperymentalnego, kina dokumentalnego. Różne tematy, ale też ważna forma. Ona jest bardzo istotna dla właśnie filmów nowohoryzontowych.
Lewiatan, który pokazujemy w głównym konkursie. Film generalnie, można by powiedzieć o połowie ryb, ale jest to tak niesprawiedliwe zamknąć ten film w tym jednym zdaniu, bo tak naprawdę to jest jak piękny wiersz, piękny poemat wizualny, to co udało się e, reżyserom e, w tym filmie. Kino tak esencjonalne, tak emocjonalne, że rzeczywiście wyprowadza dokument na zupełnie inne rejony. Kino dopracowane w każdym szczególe. To jest właściwie kino, które musimy e, odbierać wszystkimi zmysłami. No, z, bardzo wyjątkowy film, bardzo wyjątkowy dokument, mocna pozycja naszego głównego konkursu.
Mamy bardzo ciekawy film irański i, i rzeczywiście ten film zaskoczy, dlatego że to jest film, który zupełnie zrywa ze stereotypami filmów irańskich. Tym razem bardzo taka surrealna, metaforyczna opowieść o opresyjnym systemie. Ten film jest bardzo, bardzo zaskakujący, bo w Iranie wyklęty, natomiast za granicą mówi się, że nie do końca to film irański.
Tomasz Wasilewski. Jego drugi film został nagrodzony na festiwalu w Karlowych Warach. We Wrocławiu Płynące wieżowce mają polską premierę i w niczym otwierającym T-Mobile Nowe Horyzonty życiu Adeli znów dotykamy rodzącej się miłości między młodymi ludźmi, którzy w trakcie dojrzewania muszą zaakceptować swoją odmienność. Różnice są dwie. U Wasilewskiego ci młodzi to chłopcy, a w Polsce będą mieli problem ze znalezieniem zrozumienia i miłości wokół siebie.
Wszystko okej?
Czy nie jest dla ciebie sukcesem samo dostanie się do konkursu głównego Nowych Horyzontów? To jest zaledwie trzeci polski film, któremu w trzynastoletniej historii festiwalu taka sztuka się udała.
To jest ogromne wyróżnienie i ogromny sukces dla, dla, dla mnie i dla całej ekipy, która pracowała przy tym filmie. To było ogromne zaskoczenie, naprawdę nie spodziewałem się tego. Gdzieś po głowie mi chodziło, chodziła myśl, że może jest szansa na pokazanie w jakiś sposób po prostu na horyzontach płynących wieżowców, ale nigdy nie pomyślałbym o tym, że zostanie on wybrany do konkursu. Tym bardziej, że Nowe Horyzonty są jakby takim stemplem jakości.
Kto to jest?
Jesteśmy już po polskiej premierze filmu Płynące wieżowce. Jest z nami aktorka Katarzyna Herman. Jak reakcja festiwalowej publiczności?
Wydaje mi się, że publiczność wyłapywała dowcip. Yy, znaczy dużo szukali tam widzowie dowcipu w tym. A, a na końcu, kiedy, no nie zdradzajmy za dużo, ale jeden z bohaterów ląduje na krawężniku, to mam wrażenie, że też publiczność trochę taka została wbita w krawężnik, czyli, yy, czy, czyli chyba dobrze, mocno.
Mocne wrażenia, więc bardzo mi się podoba w każdym razie. Jeżeli ktoś jest przed tym seansem, to zachęcam, polecam. Świetne.
Mam nadzieję, że polska publiczność to przyjmie godnie i fajnie.
Na pierwszy rzut oka trochę jeszcze brakowało mi takiej szarzyzny i kontrastu w tym filmie, ale myślę, że, że możliwe, że to reakcje publiczności, które czasem się śmiała, e, możliwe, że to podsycały, bo z drugiej strony pokazywaliśmy film, e, ukazuje mocny problem we współczesnym świecie. Może trochę ten problem jest e, w niektórych miejscach już nieaktualny, ale cóż, ciekawy film.
A powiedz, jak ci się podobał Bartek Gellner w jednej z głównych ról, bo to mój kolega.
Okej. <laughs>
Co mówi reżyser o tym filmie, że chciał zrobić film o miłości. Akurat porusza on rzeczywiście związki homoseksualne. I to jest oczywiście, jak każdy temat podobny, bardzo gorąco i żywo dyskutowany, ale mi akurat te dyskusje, szczerze mówiąc, znaczy nie, chcia, nie myślę o tym, że ten film się akurat wpisuje w to, co się dzieje teraz, czy działo na świecie, czy będzie działo. Bliżej mi do tego, że jest to historia o ludziach, o miłości.